Cześć widzowie, witajcie w kolejnym odcinku. Właśnie idziemy do kur. I pójdziemy do kurczaka zobaczyć, czy ma jedzenie i wodę. Wodę ma. Jedzenie też ma. Tam siedzi sobie w domciu. Kwoka z kurczakiem na polu. Tam króliki. Tu króliki. Dzisiaj wam pokażę nowość. Dzisiaj wam pokażę nowość. Co się wykluło, zobaczcie. Takie malutkie kurczaczki. Pokażę jeszcze, zobaczcie. Takie maluszki. Ten to już wysek prawie. Co? Jeszcze jeden. To cztery będzie. Tu jeszcze jeden się będzie nam kluł. Czekajcie, zrobię cięcie. Więc już widzę, wszystko ustalone. O, prawie ją miałem. Teraz idziemy do królików. Tu są maluski, zobaczcie. Tu, tu. I tu jest jeszcze czarnobiareks. I w ogóle szybko się spieszę, bo mi mija czas. Tu taki, taki, taki. Lecimy do kur, bo mam nowe kury. I zaraz pójdziemy do gołębi, ale to w następnym odcinku. Tylko wam zdążę pokazać, żeby zdążę tylko pokazać wam te nowe kury. A tu są dwie. Czekajcie, tu są dwie. Tu jest jedna, tu dwie i tam jeszcze jedna. No. Jeszcze trochę. Tak to, bo to są kury z fermy w klatkach.